Profesor Włodzimierz Wróbel, sędzia Sądu Najwyższego. Dobry wieczór, panie profesorze.
Dobry wieczór, pani redaktor, dobry wieczór państwu.
I od razu zapytam krótko, będzie kłopot ze stwierdzeniem ważności wyboru prezydenta, czy też nie?
Od strony prawnej, muszę powtarzać to bardzo często ostatnio, w przypadku nawet jeżeli Sąd Najwyższy nie wyda uchwały o stwierdzeniu ważności tych wyborów, nie będzie problemu z objęciem urzędu przez nowo wybranego prezydenta. Natomiast oczywiście problem polityczny, ale też może i prawny zacznie się wtedy, jeżeli dojdzie do stwierdzenia nieważności tych wyborów, ale to jest dość oczywiste, jak się stwierdza nieważność, no to musi być, muszą być przeprowadzone nowe wybory. Natomiast tym czymś, co właśnie powoduje to największy niepokój, to jest sytuacja, kiedy by takie orzeczenie o stwierdzeniu nieważności wydała owa nieszczęsna Izba Kontroli Nadzwyczajnej, która no, nie jest częścią Sądu Najwyższego, ale uzurpuje sobie takie prawa, żeby być Sądem Najwyższym.
Panie profesorze, chciałabym uściślić, znaczy do wyboru, do zaprzysiężenia prezydenta i objęcia przez niego urzędu, ślubowania w Sejmie nie jest potrzebna uchwała Sądu Najwyższego, bo tu zdania prawników są na ten temat bardzo podzielone. Pana zdaniem.
Ale mam wrażenie, że tak po trochę po chwili refleksji, w szczególności sięgnięciu do wypowiedzi konstytucjonalistów w tym zakresie, yy, chyba nawet niektóre osoby, które prezentowały trochę odmienne poglądy, zdaje się, modyfikują swoje zdanie. Yy, tak, no, przegląd takich podstawowych wypowiedzi konstytucyjnych w komentarzach, no ale także wypowiedzi samych znających się na rzeczy konstytucjonalistów, no, no jest dość jednoznaczny. Uchwała o stwierdzeniu ważności wyborów nie jest warunkiem objęcia urzędu przez nowo wybranego prezydenta.
Mogą być protesty, może tych protestów być dużo, mogą one zaważyć wtedy, kiedy wynik wyborów no, będzie bardzo, nie chcę powiedzieć niejednoznaczny, ale będzie bardzo blisko między dwoma kandydatami. I tutaj marszałek Hołownia ma taki pomysł, żeby uchwalić ustawę incydentalną, żeby cały Sąd Najwyższy rozpatrywał te protesty wyborcze. Znaczy pan, jako legalnie powołany sędzia, z neosędziami z innych izb na przykład. Co pan o tym pomyśle sądzi?
Jak wczytuję się w ten projekt, to jeżeli chodzi o te protesty wyborcze, to chyba tak być nie musi, dlatego, bo to jest pytanie, w jaki sposób te składy będą, będą powstawać. Dzisiaj przecież też w Sądzie Najwyższym jest sytuacja, że tych osób wadliwie powołanych jest bardzo dużo, jest przecież większość nawet, ale nie orzekamy wspólnie, to znaczy te sprawy są rozstrzygane.
Większość, no właśnie.
Tam, gdzie strony nie są zadowolone z faktu, że, że zostali wybrani właśnie wadliwie powołane osoby jako sędziowie, składają wnioski o wyłączenia, my te wnioski uwzględniamy. Wobec tego to, to może po prostu w ten sposób wyglądać. Natomiast gdyby próbowano tworzyć takie właśnie składy mieszane, no to no my nie będziemy uczestniczyć w fikcjach, bo proszę zwrócić uwagę, że nas też wiąże prawo i to, to prawo zarówno traktatowe, wiąże nas uchwała trzech połączonych izb. Takie rozstrzygnięcia po prostu no, w tym sensie nie mają <laughs> sensu, że jeżeli protest wyborczy jest realizacją jakiegoś prawa politycznego obywatela, no to sąd go musi rozstrzygnąć, a nie po prostu jakiś organ znowu udawany, wadliwie powołany, źle funkcjonujący. To, to, to jest jakaś fikcja, to w tym nie będziemy uczestniczyć.
No tak, tylko jeśli by ta ustawa e, została e, uchwalona, no prezydent prawdopodobnie jej nie podpisze, no ale różne mogą być losy tej ustawy, to też sytuacja polityczna się zmienia. Czy pana zdaniem możliwa, w ogóle dopuszczalna byłaby taka sytuacja, że rzeczywiście by było tak, że na przykład składy, składy trzyosobowe legalnych sędziów by rozpatrywały jakieś protesty wyborcze, a neosędziowie w swoim gronie rozpatrywaliby inne protesty wyborcze? Jaką to by miało wartość?
No, no dzisiaj tak jest w różnych sprawach, bo proszę, proszę pamiętać, że dzisiaj wpływają do sądu różne sprawy, nie wiem, w Izbie Karnej składają się skargi na orzeczenia sądów i część z tych skarg trafia właśnie do tych osób wadliwie powołanych. No i teraz trochę zależy od stron, od tych osób, które składają te zażalenia, czy zgadzają się na takie orzeczenie w takim wadliwym składzie, czy nie, czyli innymi słowy, czy składają wnioski o wyłączenie, czy nie składają. Tutaj trudno przesądzić, jak, jak obywatele te, te protesty składający będą uważać. No mogę sobie wyobrazić doskonale, że, że będą to protesty od powiedzmy takich partii, <laughs> czy, czy przedstawicieli reprezentujących określone opcje polityczne, że, że im będzie na przykład wygodnie, że to będą neosędziowie rozstrzygać takie, takie protesty.
No właśnie, no tylko, że tu jest taka duża doza chaosu, że naprawdę obywatel już zaczyna się gubić. No bo mamy na przykład sytuację z Państwową Komisją Wyborczą, która dwie uchwały przyjmuje, jedną taką, drugą zupełnie inną. I, i naprawdę zrobił się totalny chaos w tej sprawie. Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych, która nie jest sądem zgodnie z wyrokami europejskich trybunałów, nagle okazuje się, że ona jednak dla niektórych jest sądem, znaczy nie nagle, tylko dla niektórych jest sądem. No i teraz jak ten obywatel ma się w tym wszystkim odnaleźć? Jak wybrnąć z tego?
Pani redaktor, ale ja wiem, tylko mówimy o tym chaosie tak nagle dzisiaj, prawdopodobnie z tego powodu, że organ państwowy, jakim jest Państwowa Komisja Wyborcza, musiał na potrzeby własne rozstrzygać problem, czy to, co dostał z adnotacją przyszło z Sądu Najwyższego, jest rzeczywiście orzeczeniem Sądu Najwyższego. No i stąd się pojawił problem, ale proszę pamiętać, że to coś, co nazywa pani chaosem, czyli właśnie taką dwuznacznością, dualizmem, jakąś taką próbą tworzenia alternatywnych instytucji, istnieje w Polsce od momentu, jak ta izba została powołana.
No właśnie.
To jest od dwa tysiące osiemnastego siedemnastego roku, tak? Wtedy, kiedy pojawiają się zmiany w ustawie o Sądzie Najwyższym, więc, więc w związku z tym to, to, to nie jest tak, że tego nie było wcześniej. Jakieś procedury radzenia sobie z tym chaosem żeśmy wytworzyli i dzisiejsza sytuacja nie jest ani większym chaosem, ani mniejszym. Przypominam, że przeżyliśmy ten samo wzmożenie takiego zainteresowania Izbą Nadzwyczajną.
Ale ko- może być kosztownym chaosem dla budżetu państwa.
Ja wiem, tylko mówię, przeżyliśmy ten problem identyczny przy immunitetach. Przecież wtedy tak naprawdę rozstrzygnięto też orzeczeniem Sądu Najwyższego, że, że to, co chciała zrobić ta Izba Nadzwyczajna, no nie byłoby rozstrzygnięciem sądowym i uznał to też marszałek Sejmu wtedy, o ile dobrze pamiętam. Wobec tego, wobec tego powoli, konsekwentnie, cierpliwie trzeba porządkować ten bałagan.
Tak.
No i ja myślę, że on jest jakoś tam porządkowany powoli.